Mięśni brzucha, żeby tutaj ta okolica była mocna, silna i zapobiegała jakimkolwiek problemom z Waszym kręgosłupem, szczególnie właśnie w odcinku lędźwiowym. Zaczniemy. Łatwe ćwiczenie, bardzo proste. Co jest ważne, nie unosimy barku do góry, tylko właśnie sama głowa z boku na bok, na tyle, ile macie zakres ruchu. Nic tu nie ciągniemy, że nie próbujemy nic na siłę. Trzymamy brodę na tej samej wysokości i tylko kręcimy głową i w prawo, i w lewo. Ale też na, nic na siłę, czyli nawet jeżeli robicie cały czas te same wideo, ale czujecie, że teraz już broda jest bardziej w linii z waszym barkiem niż na początku, na przykład gdzieś tu bardziej, no to są postępy, więc tu w, w okolicy karku i szyi bardziej trzeba się skupić na tym, żeby zwiększać zakres ruchu.